Hej, hej, kochani! Z tej strony Tiariell i witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Poprzez Wieki. No Sława właśnie jest atakowana przez nietoperze. Eee, jak widzieliście, biedna, eee, zaraz to się skończy. Eee, no jak widzieliście, nasz tutaj Wolkbert i Sława mają dosyć ciekawą dynamikę. Oboje charaktery mają raczej dosyć e, mocne. Chodź podejdź tu, kochana, ty już tam nie serduszkuj. Yy, zmień sobie strój, bo musisz tu coś poogarniać. Oczywiście na zimowy, może z płaszczem sobie nałóż, proszę bardzo, bo na dworze mamy piękną zimę. Dobrze. No i kochani, chciałam wam tu pokazać, no jak widać pojawiła się nam tu już romantyczna jakaś relacja. No Sława, no bądźmy szczerzy, była całowana po raz pierwszy. Yy, co ty tam? Aha, no tak, romantyczna satysfakcja, dobra. Yy, miło mi to słyszeć, ale na razie to chodź tu, rozpal ogień, bo musisz upiec dwie ryby.
No, Wolkbert po tych ekscesach i próbie yy, wyruszenia stąd oczywiście nie czuje się najlepiej, więc znowu, znowu się poparzyłaś, Boże. Yy, więc znowu będzie yy, głównie nam spał. Pal pieniądza, bo wy macie tutaj niby dużo pieniędzy. Piecz, pieczoną rybę zrób. Z jedną zjesz ty, drugą oczywiście upieczesz dla niego, bo on też musi coś zjadać. No oczywiście, pamiętajcie, że to, się, co dzieje się w naszej głównej osadzie, dzieje się mniej więcej w tym samym czasie. I niewątpliwie, jak się wszyscy zorientują, że Sława nie wraca, a powinna, to niewątpliwie zaczną jej szukać. No ale na razie to jest ten sam moment, tam nam się urodziły dzieci. Yy, pamiętajcie, że no telefonów nie było, więc wszyscy... O, tu mamy talerz, dobra, zabierzemy. Nie możemy z nim nic zrobić. Yy, dobra, to zrobimy tak. Yy, zaczęła się zima, więc no dla każdego się wydaje normalne, że jeszcze Sława nie wróciła. Upiecz rybę, bo musisz upiec też drugą, żebyście mieli co jeść. Dobrze, pozwolę ci, ale... Ach, teraz atak pająków, Boże. Ja bym chciała, żebyś upiekła kolejną rybę. Dobrze, że je nałowiłaś. Dobra. Aha, dobra, tam to przerwałaś i upieczesz. Zaraz, czy to jest tamta sama, czy ta kolejna? Yy, to jest tu. Możesz jeszcze dorzucić? Dorzuć kłodę, proszę cię bardzo. Dobra, i weź yy, piecz rybę. Musimy to, a jeszcze masz pecha dzisiaj. O Boże, ile ty żałoba typu gniew. Byłaś małą opiekunką, tak. A nie, dzisiaj sprzyja ci fart, no dobra. Tak, mdłości i oparzone ramię, no niestety, kochana. Dawaj. No i pewnie upiekłaś coś. Yy, dobra, to teraz ta ma jakość... Ach, muszę włączyć dymki. Dobrze, i tu mamy jakość wspaniałą, a tu mamy jakość normalną. Ty jadłaś tą jakość normalną, to ją dokończ. Proszę cię bardzo. Czy my tu z tymi roślinami coś możemy robić? Nie, bo chyba wszystkie mamy, które nie rosną w tym czasie. Mm, a nie, ty jesteś po prostu też niezadowolona, okej. Dobra. Weź to popiecz. Znaczy zjedz. Możesz to wyrzucić? Możesz. Festiwal fitnessu niewątpliwie nas nie interesuje. Ile to jeszcze będzie trwało? dwadzieścia jeden minut. To choć jeszcze ci dowalimy i każę ci pójść skorzystać z krzaka. Proszę bardzo.
Idź skorzystaj z krzaka. Aha, poszłaś jeszcze zabrać śmiecie na górę, dobra. No pięknie. Możesz tutaj dodać środek dodatkowy, mamy jakiś kwiat. Możemy dodać maliny, może nam malinami pachnieć. Nie, no żadnego tu chorowania. Ile to jeszcze? Boże, to się cały czas przedłuża. Yy, czy my możemy zrobić... O Boże, ruszyłam to łóżko znowu. Czy my możemy zrobić pranie? Tak. Yy, przeszukaj, idź kieszenie. No musisz jakoś przepłukać te rzeczy. Dobra. Pięknie. I jak to zrobisz, to zrób pranie i upierz w bali. Proszę bardzo. No tak, ty z tą miłością to. Nie, no nie masz tu choroby. No, może to ci zniknie wreszcie. Miejmy nadzieję. Co ty byś tu chciała? No, a że Ida stałaby się twoją przyjaciółką. No na razie to niestety. Sława też co jakiś czas tęskni za rodziną, bo ona jest bardzo rodzinną simką. No ale wiadomo, że nie może zostawić Wolgberta. Pięknie. I teraz co ty tu masz? A, sama chcesz rozwiesić. No dobra, to rozwieś. Proszę bardzo. I oczywiście wymienisz wodę. A już skończ to rozwieszać, dziękuję. Wymień wodę. I znowu może dodamy, co mamy tu z kwiatu. Dobra. Jakieś tam zielsko dodaj. Okej. I teraz bardzo cię proszę, tu powinnaś coś móc zrobić. Zbierz cały plon. Idź zbierz cały plon. Pięknie. Wszystko nam się przyda. Tu byś mogła coś zrobić. Lustro to nam akurat najmniej potrzebne. Pochodnie mogłabyś zrobić. Dobra, zrób pochodnie. A ty jak tam? No ty jesteś coraz bardziej głodny, zaraz cię obudzimy. Sława ci da jeść. Bo upiekła ci rybę. No Sława to bardzo zdolna i zaradna kobieta. Zdobyto umiejętność wytwarzania. No dobra. Dobrze. Aha. Poszłaś reagować, co to takiego. Zamiataj lekko. Mamy to gdzie wyrzucić? Nie mamy, tak myślałam. Dobra. Czemu nam się tutaj... A nie, to niby są zablokowane. Yy, dobrze. Pozamiataj, kochana. Dobra, ty na chwilę wstaniesz, bo będziesz musiał zjeść. Podejdź tu. Co ci jest, kochana?
Spracowane ręce, no niestety. A ty jesteś spięty przez szczury, wiesz co, ja ci dam na chwilę ubranie zimowe. Znaczy to jest tylko jedno, które masz, ale żebyś mi tu... Dobra. Sława, chodź, dasz mu jedzenie. Bardzo cię proszę. O, czy potrzebujesz przytulenia? No nie. Eee, przyjazne, czułość, wręcz prezent. Przyjazny prezent. Czy tu będzie ryba? Jest, pieczona ryba. Idź mu dać pieczoną rybę.
William Shuka.
Proszę bardzo. A ty powinnaś mieć, kobieto, pochodnie gdzieś. Tak, jest tu. Dobra. Czy ją możemy rozpalić? Rozpal. Wszystkie świece. O, dobra. Dobra, a ty, mój drogi, skoro dostałeś tę rybę... A! Dobra, jeszcze otrzymujesz prezent. No okej. Okay. To siądź i ją zjedz. Sławo, ty też sobie tu usiądź. Dobra, idziesz najpierw sprzątnąć odchody. No okej, a jednak nie. Dobra. Siądziecie sobie zabawnie, bo tyłem, no ale weź ty tu z nią porozmawiaj. Bardzo cię proszę. O, pierwszy pocałunek. Będziemy musieli to zrobić zaraz, bo już on był. Eee, komplementy. Możesz jej schlebiać trochę.
Ooh, Chipeta.
Miksologię ma. No dobrze. Może umie robić jakieś tam...
Umish.
Czy ty się najadłeś, chłopie? Najadłeś się. Romantyczne, intymność. Co wy idziecie zrobić? Aha, dobra. Pierwszy pocałunek. Dobrze. A to to chcieliście wyrzucać, dobra. Już ja to za was wyrzucę, żeby was nie, drę- nie dręczyć. Idź ją tu pocałuj, jak ona ci pozwoli. Nie, nie pozwoliła mu.
Oh.
No tak. E, tamto uniesienie było chwilowe, bo Sława jest ostrożna w miłości. No dobra, tak łatwo ci z nią nie pójdzie. Bardzo się cieszę z tego. E, to może komplementuj inteligencję. Proszę bardzo.
Rishabor.
Trochę tutaj musicie pokombinować.
Tuga.
Ach, wściekasz się, że jestem twoją dziewczyną. Jesteś tak inteligentną osobą. Może tu jakiś pociesz żałobnika.
J B Cooley.
Yy, proszę. Wędkarstwo. Tak, pociesz żałobnika.
Co tu jeszcze możemy? Możesz się zapytać, jak się ma. Ta, może lubi czułość, dlaczego nie? To, że jest ostrożna w miłości, to nie znaczy właśnie, moim zdaniem to bardzo pokazuje, że ona nie, bara, bara, nie będziecie, bez przesady. Przyjazne, głębokie zamyślenie, ożywiona rozmowa. Ty bym chciała, żebyś mu opowiedziała, jak się masz. Świetnie sobie radzę, dzięki, że pytasz. Życie jest dobre. Nie no, ym... a ty romantyczne coś tu możesz? Co tu jest w czułości? Nie no, flirtuj. Ym, obczaj go delikatnie. Dobra. No, nie zrobiło się. Zaraz zrobimy jeszcze raz. Ym, więcej. Romantyczne. W intymności to... A ty możesz pierwszy pocałunek. Yy, no nie. A możesz objąć czule. Yy, może on się nie będzie. Tak, on nie protestował. Dobra. I chciałabym, żebyś mu opowiedziała historię. O hobby też możesz rozmawiać. Proszę bardzo. Komplementuj włosy, a podobają ci się jego włosy, dobra. Niech będzie. Weź ożywioną rozmowę. Poskarż się na stan zdrowia. No nie, przyjazne historie. Opowiedz dramatyczną historię. Powiedz, co się działo tutaj w... Co tu masz? Tatuaże, aha, dobra. Co się wydarzyło w tych ruinach z twoją rodziną? Opowiedz to. A ty ją tu byś musiał jakoś spróbować pocieszyć.
Nabathorn.
Yy, przyjazny znowu czułość. Obejmij ją jeszcze raz.
Shoe.
Dobra. Yy, teraz ty. Fajnie wam się to buduje. O, możesz go poprosić. Narzekaj na mroźną pogodę. Powiedz, że moglibyście wrócić do ciebie do wioski. Obejmij czule.
War.
O, poszedł wyrzucić śmiecie. Ładnie z jego strony. Ale niestety idzie jeszcze je wyrzucić. To już gorzej. O, dowiedziałeś się czegoś o obiorniku z jakości. Dobra. Tam mieliście nie chodzić. Wcześniej nikt mi tam nie łaził, a teraz łazicie. Dobra. Nie! Nie idziecie. Nie! Stop, stop, stop. Sorry. Ja rozumiem. To pocałunku nie, ale bara bara już byście chcieli. Nie. Nie. Dziękuję. Możesz go pocałować. Ten pierwszy pocałunek, co był na scence, zaliczymy.
Dobra.
Oh, Posma.
Gdzie ty jesteś chora na coś? Nie, nie wygląda.
Yorba.
Aha, dobra. Proszę bardzo, pierwszy pocałunek. No super. Dobra, to ty może spróbuj coś teraz. Skoro się zgodziła na ten pocałunek. Popręż mózgu, muskuły. Pokaż, jakie to masz cudne muskuły. Chociaż ona już sobie mogła... Możesz jej też powiedzieć, że bardzo ładnie pachnie. Dobra. No dobra. I pochwal uśmiech. Yy, zdobyto. Akurat romantycznych nie miałeś, tyle masz umiejętności, a nie romantyczne. Akurat mi pasuje, żeby się miał, no ale dobra. Yy, możesz z nią poflirtować. Chociaż ona może się nie czuć dobrze flirtując. Oho, dobra. Wyjaw zauroczenie. Sława nie rodzi sobie z, z... Nie, na pewno Sława niezdarna nie będzie.
Uh, Eve.
Yy, no tak, ona jest ostrożna w miłości, więc wszystko to musi ona y, inicjować. Chociaż na Barabadra... Nie! Matko jedyna! Jak ja muszę was powstrzymywać! Dobra. Nie idziecie... Nie! Żadnego <laughs> barabara, ludzie! Tak, ty się akurat możesz źle czuć i mi to nie będzie przeszkadzać. Dobra. Proszę bardzo. Coś tu jeszcze zrobimy. Romantyczne. Co tu mamy? O randkowych standardach. Dobra, powiedz, że... Tak, porozmawiaj, że ty nie planowałaś żadnego związku. Yy, romantyczne, intymność. No, maluje się, tylko nie barabara. O tak, potrzymać się za ręce możecie. Na to wam pozwolę. Niech będzie. Mm, porozmawiaj tak o zdrowych związkach.
Shoba Baller.
To jest bardzo dobry pomysł.
Arno.
Możesz też ją obczaić.
So.
Może jej się zmieni ta ostrożna w miłości. Ciekawa jestem, czy to się może zmienić. Ja lubię, jak się zmieniają te przyjazne w aktywności. Ćwicz walkę? Co to będzie? Ach, on ją obczaja, dobra. Nie wiem, co to będzie, ćwicz walkę. A, dobra, on ją uczy. Dobra, powiedzmy, że oni wiedzą, że ktoś tu przyjdzie. I faktycznie, no <laughs> raczej to wygląda, jakby ją okładał, ale dobra.
O, całkiem nieźle jej poszło. Dobra, i są z tego zadowoleni. To mi się bardzo podoba. Dobra. Powiedz, że jej usta cię rozpraszają. A, aha. Nie, złośliwych nie. Sława, ty mi tu nie chorujesz. Muszę w końcu wyjąć te choroby, bo jest ich za dużo. Yy, proszę, kochana. Chwal piękno, to takie średnie. No ale dobra. To ona musi zaczynać tu bardziej, bo ona jest ostrożna w miłości. Nie złośliwe. Na pewno nikt nie będzie nikogo straszył. Dobrze. Nie, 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 nie szepcz uwodzicielsko. Tu czułość to tylko to. Yy, pogawędka. Wyraź swoją odwagę. Proszę bardzo.
Zupta.
Przyjazne, nie plotka. Pogawędka. Poznaj.
Ah, Jewel.
Proszę. Przyjazne, nie plotka. Pogawędka. Zapytaj, jak minął dzień. Yy, dobra, jak tam, Sławo, się czujesz? Mm. Chodź, mój drogi, ja cię wyślę, żebyś ty sobie skorzystał z krzaka. Idź i wyślę cię z powrotem do łóżka. Natomiast Sława, może ty byś nam gdzieś poszła. Co tu możesz na żerowanie? Yy. Dobra. Nie, czemu tu? Nie baw się w łucznictwo, tylko chciałam, żebyś coś zrobiła. A tu będzie nie, las, rozrywka. Potrzebujemy drewna. Idź sama, idź po drewno. A ty, mój drogi, dobra, chodź, podejdź tu. Dobra, zbieraj tutaj, bo ty chcesz jednak się jakoś tam przydawać. Więc pozbierajmy tutaj. I możesz bawić się w łucznictwo. Dobra, zdobyto. O, marchewkę znalazłeś. Dobra. Strzelaj. A my czekamy, aż Sława wróci.
I będzie to zaraz. Tak. Jest. Chodź, y, rozpal. Dobra, ty... O, wyładuj i odłóż pranie. No proszę, jaki facet. Rozpal. Dobra, i zaproś go do ogniska. O, zamontuj płytę do gotowania nad ogniskiem. Co to jest? Yy, opowiedz historię. Zaproś do ogniska. Zaproś go do ogniska, proszę bardzo. Hmm, czy on będzie szedł? Niby idzie. Boże, znowu się teleportuje. No nic na to nie poradzę. O matko! A tu trzęsienie ziemi było. Tak, on jeszcze niestety gorączki dostaje. Mmm, pożądanie seksualne, dobrze. Yy, chodź tutaj, bym chciała. Co tu możesz zrobić? Chociaż nie, to musielibyśmy na ognisko chyba. Yy, dorzuć kłodę jeszcze. No ty nie masz chyba czego dorzucić. Tak, to dlatego tego nie zrobiłeś. Bardzo cię proszę. Ty jej skomplementuj włosy. Oj, ona się przestraszyła, to weź ją przytul. Bardzo proszę. Możesz porozmawiać o miłości. I yy, przyjazne, czułość, a nie mamy tu obejmij. Romantyczne. Yy, ośmiel się, pewnie tego nie zaakceptuje. A nie. No proszę, proszę. A jednak odrzuciła. Ta nasza sława to jest z jednej strony tutaj, tak, a z drugiej tak. Czule mu się w oczy wpatruje, to jej nie przeszkadza. Przechwalaj się rodziną. Nie! Nie wiem, gdzie ty poszedłeś. Gdzie ty jesteś? Dobra, wracaj tam. Nie wiem, jak się pozbyć tego, że on się umie teleportować. Musiałam go zrobić z jakiegoś... Yy... Usiądź. Albo nie tak. Usiądź i rozmawiaj tutaj. O, proszę bardzo. O koncentracji umysłu. Umiejętności taneczne masz nawet. No i dobrze. Historię. Opowiedz niewiarygodną historię. O, zdobyto odczucie. Bardzo się cieszę. Nie, nie proś o nawiązywanie związku Barabara. O, tu też mamy opowieść o przeklętym statku. No dobra, możesz poopowiadać.
Zobaczymy, jak ci pójdzie. A ty byś chciał mieć dziecko. No dobra, każdy mężczyzna wtedy chciał mieć na pewno dziedzica. Dobra, pięknie. No dobrze, kochani, powiem wam tak. Na tym będziemy kończyć ten odcinek. W następnym będziemy jeszcze u Sławy i Wolgberta. Dowiemy się, poznamy historię Wolgberta, także koniecznie zapraszam Was na następny odcinek. No i zobaczymy, jak tutaj się ich losy potoczą. Piękna jest tu ta okolica zimą, bardzo mi się to podoba. Więc cieszę się, że spadł śnieg. Także trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia. Hej, hej!